To, że się tak licznie gromadzimy i tak duże emocje temu towarzyszą i jako przedstawiciele różnych samorządów, różnych środowisk, szkół, prawda, też przedstawicieli nauki i po prostu naszej społeczności, naszego województwa, świadczy, że temat, który jest poruszony w tych uchwałach samorządowych, a zarazem tak mocno dowartościowany przez pana wojewodę lubelskiego, że temat jest niezwykle ważny i na całe szczęście rozumiany jako ważny. Drodzy Państwo, oczywiście musimy sobie uświadamiać, że jest to proces, który ogarnął nie tylko nasz kraj, ale jesteśmy elementem dużego procesu wywrócenia całego porządku społecznego w świecie Zachodu. Szeroko rozumianego Zachodu, a więc nie tylko Europy. Jest to proces wręcz globalny, który ma wywrócić wszystko to, co do tej pory uznawane było za niezmienne. Jak powiedział pan wojewoda, tym w przestrzeni społecznej tą relacją taką fundamentalną jest zawsze relacja małżeńska, a dalej rodzinna. I teraz zawsze zastanawiamy się, po co, dlaczego ktoś decyduje się na tak dalekie kroki. Co takiego rodzina robi złego lub małżeństwo, ażeby wywracać ten naturalny porządek? O co tutaj chodzi? Niektórzy mówią, że chodzi o pieniądze. Pewnie niektórym tak. Ale są tacy, którzy robią to jak gdyby w imieniu lepszej sprawy. Jakoby walczyli o wolność, jakoby walczyli o niedyskryminację, o tolerancję i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście niektórzy mają takie intencje, ale im głębiej sięgają do ideologii, która motywuje ich do działania, im bardziej robią nieraz to bezinteresownie w sensie finansowym, tymczasem błądzą coraz bardziej. My kiedy sprzeciwiliśmy się, a przypomnę, tak było, marszom tęczowym, w tym marszowi w Lublinie, mówiliśmy, że tu nie chodzi o żadną niedyskryminację. Zresztą to pojęcie pan wojewoda wytłumaczył, że tu chodzi o promocję. O promocję pewnej ideologii, która, zwróćcie Państwo uwagę, w tej chwili w sensie symbolicznym już nie tylko znajduje się na sztandarach demonstrantów, ale już znajduje się, że tak powiem, w koronie Matki Bożej Jasnogórskiej. Symbolu polskiego katolicyzmu, można powiedzieć największej świętości w sensie takim kulturowym, jest rozlepiana po płotach, a czasem nawet po toaletach. I nagle zwłaszcza ludzie, którzy wiedzą, którzy też mocno przeżywają tę relację do Matki Bożej, no nie są w stanie sobie z tym poradzić. Dlaczego? Oczywiście są tacy, którzy przyrównują tę tęczę, która jest wokół Matki Bożej, do tęczy przymierza tego biblijnego, siedmiobarwnej tęczy, ale to nie jest siedmiobarwna tęcza, tylko sześciobarwna i nie symbolizuje przymierza z Bogiem, ale symbolizuje wszystko to, co się w tym skrócie zawiera LGBT, czyli tam lesbijki, geje, transseksualiści, biseksualiści i tak dalej. Czyli Patrząc językiem biblijnym, klasycznym, ta ideologia co promuje? Gdybyśmy to chcieli nazwać, no nie tą nowomową, ale pewnym odniesieniem klasycznym, no to pewien rodzaj rozwiązłości seksualnej. Gdzieś w tej ideologii jest promowany pewien rodzaj, zresztą bardzo szeroko rozumianej rozwiązłości seksualnej. Jak to się ma do symboliki? Co uosabia Matka Boża? Matka Boża uosabia czystość, niepokalanie poczęta. Zestawienie tych dwóch rzeczy jest absolutnie bluźnierstwem czy obrazoburstwem, no, które nie idzie jak gdyby przez sądy, ale w istocie też tłumaczy, że mamy do czynienia z pochodem ideologii, która chce być religią i która w istocie chce wypchnąć to wszystko, co w przestrzeni życia narodowego jest najistotniejsze. Bo owszem, cały ten nasz naród, czy ktoś nawet jest wierzącym głębiej czy mniej głęboko, to doskonale na poziomie racjonalnym jest w stanie ocenić, że to religia katolicka u samego spodu stworzyła naszą wspólnotę jako wspólnotę kulturową i w wymiarze etycznym, i w wymiarze rozumienia świata, i w przestrzeni artystycznej, i wreszcie oczywiście co do ostatecznego celu ludzkiego życia, a więc w sensie religijnym. To jest cała nasza tożsamość i cała nasza istota. Może Państwa zdziwi, a może nie, ale ideologia, o której mówił pan wojewoda, jest ideologią rewolucji neomarksistowskiej w nowej formie, ale już sami jej twórcy, Antonio Gramsci wprost stwierdził, co jest największym problemem, co jest największym lub kto jest największym wrogiem dla pochodu rewolucji. Największym wrogiem jest oczywiście Kościół, a w sensie religijnym chrześcijaństwo. Wprost zadeklarował, że żeby rewolucja marksistowska, żeby ten neokomunizm się udał, trzeba zanegować na poziomie teoretycznym i zlikwidować na poziomie praktycznym chrześcijaństwo jako takie. Bo w istocie, jeśli bierzemy pod uwagę ten cały porządek społeczny, którego fundamentem jest rodzina, ona też jest zakotwiczona w czym? W mocy, w akcie stwórczym Boga. To święty Jan Paweł II właśnie pisał słynną pracę, mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Oczywiście, że jak w całym naszym życiu mogą być różne choroby, zawirowania i tak dalej, ale natura rzeczy jest taka, to jest istota sprawy. Stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę i od tego jest rodzenie. I rodzi człowiek oczywiście w dwóch porządkach, to pan wojewoda podkreśla, w sensie biologicznym. I w sensie biologicznym, jeśli nie będzie mężczyzny i kobiety, nie będzie człowieka nowego. A człowiek rodzi jeszcze w dwojaki sposób, otóż poprzez wychowanie. I teraz pierwszą rzeczą, w którą się uderza na płaszczyźnie tej rewolucji seksualnej, to jest uderzyć w wychowanie. Ci rewolucjoniści lat 60., 70. zakomunikowali rodzicom, większość z nas to rodzice, zakomunikowali mianowicie: nie poznacie własnych dzieci.
Tak zrobimy rewolucję w młodym pokoleniu, że już nie będzie porozumienia między starszym a młodszym pokoleniem. To się stało oczywiście na uniwersytetach, to poszło w szkoły, to poszło w media i wreszcie dotarli aż do żłobków. Jak ksiądz profesor Guz podkreśla, kiedy zapytano rewolucjonistów, dlaczego żłobki, przecież to są małe, niewinne dzieci. Po co to robić? Dlaczego tam seksualizować dzieci? Bo przecież zwróćcie Państwo uwagę, ta deklaracja LGBT, a zarazem WHO, te wszystkie, prawda, zapisy, standardy WHO wprost mówią o tych małych dzieciach. Dlaczego aż do żłobków? Stwierdzono w ten sposób, jak starzy marksiści. Jeśli stracimy żłobki, to stracimy również uniwersytety. Innymi słowy, jeśli się seksualizuje, czyli zrewolucjonizuje w najbardziej elementarnych zasadach swojego życia ludzkiego, takie malutkie dziecko, powiedzielibyśmy językiem klasycznym, zdemoralizuje, to ono już nigdy rewolucjonistą nie przestanie być. To tak jak z tą, dlaczego ta zbrodnia pedofilii, o której mówił pan wojewoda, jest tak niebezpieczna, bo dotyka tej konstrukcji wychowawczej człowieka w najbardziej takim delikatnym wymiarze, a zarazem na najmłodszego. I później on sobie już z tym nie radzi. I teraz, proszę Państwa, to co zwiemy. Deklaracją LGBT to jest wejście masowym, jeśli mówimy o polityce seksualizacji najmłodszych w różne przestrzenie życia społecznego. I nie ma się czemu dziwić, że samorządy i samorządowcy z różnych nawet opcji politycznych, partyjni i bezpartyjni, podjęli tę inicjatywę w obronie, bo bronimy, proszę Państwa, nie czego innego, ale całej cywilizacji. Rodziny najpierw, ale dalej narodu i wreszcie Kościoła i naszej religii. Otóż, proszę Państwa, zamysł pierwotny, musimy też zrozumieć, jaka jest koncepcja człowieka i świata u samego początku. Jeśli chcemy zrozumieć klasyczny komunizm, ten, który nas zniewalał przez ponad 40 lat, to ten klasyczny komunizm oczywiście mówił o wyzwoleniu człowieka, mówił o wolności, mówił o walce z ciemnotą. Wszystkie te hasła się pojawiają i dzisiaj, ale tak naprawdę walczył z Bogiem, ponieważ jego koncepcja człowieka była skrajnie materialistyczna. Człowiek jest tylko i wyłącznie ewolutem materii. Nie ma bytu transcendentnego absolutu, który człowieka stwarza, stworzył. Wszystko jest po prostu sprowadzone do takiej oto formy. W tym względzie wyzwolenie człowieka to w istocie wyzwolenie go od wszystkiego, co duchowe, a więc przede wszystkim od relacji z Bogiem. Jeśli ktoś myśli, że neomarksiści ci seksualni myślą inaczej, to jest w błędzie. Różnica jest tylko taka, że oni nie wychodzą od bytu pierwotnego, który tworzył świat, stworzył człowieka, że to jest materia. Powiem coś bardzo szokującego, ale powołuję się tutaj na znawców, że wspomnę księdza profesora Guza, który kilkanaście lat dyskutował ze szkołą frankfurcką, a więc twórcami rewolucji seksualnej. Oni uważają, że u początku wszystkiego była nicość.
Że z nicości nie wiedzieć, dlaczego człowiek się wyłania. Jako co? Jako popęd. Jedyną siłą, która napędza człowieka do życia, jest popęd seksualny i drugi popęd ku śmierci. Zwróćcie Państwo uwagę, bo i na kanwie sejmiku o tym dyskutowaliśmy, jak bardzo w sferze artystycznej widać, o co chodzi. Z jednej strony mamy seksualizowanie wszystkich wymiarów kultury, aż do nieprzyzwoitości, do wulgarności, którą trudno po prostu zaakceptować, a z drugiej strony dekonstrukcja wszystkich symboli. Od naszej klasyki typu Pan Tadeusz, poprzez wszelkie pojęcia, nawet pojęcie miłość czy małżeństwo jest wywrócone do góry nogami. Tolerancja i wolność, prawda i fałsz, wszystko jest zdekonstruowane. W takim świecie się, proszę Państwa, nie da tak żyć, jak w spektaklu. Weźcie, pojedźcie do Warszawy czy gdzieś na te najbardziej radykalne, najbardziej zrewolucjonizowane. Otóż mówi się, że to jest manifest ideologiczny, że dzisiaj sztuka ma określać granice wolności, zamanifestować, jak świat powinien wyglądać. To tak powinien wyglądać wedle nich. W takim świecie się po prostu żyć nie da, ponieważ wszystko to, co zwiemy rzeczywistością jako taką, jest zdekonstruowane, bo jest nieustanny pęd ku nicości, a siłą, która ma to uczynić przede wszystkim, jest uwolniony popęd seksualny, uwolniony nawet z racjonalności, już nie mówię nawet z zasad etycznych, a wszystko u początku i u końca jest negacją Boga Stwórcy. Proszę Państwa, nie pierwszy to raz, kiedy żyjemy w takich czasach i teraz wróciłem z Fatimy. Drodzy Państwo, kiedy były objawienia Matki Bożej, niedawno była rocznica, 13 maja pierwszych objawień, to w jakich okolicznościach to objawienie miało miejsce? Proszę Państwa, no wtedy w 1910 roku doszli do władzy masoni, wolnomularze i rozpoczęli rewolucję taką jak we Francji, która się zlaicyzowała w 1905 roku. Rozwiązano zakony, wyrzucono biskupów z diecezji, zakazano religii w szkole, zakazano publicznych nabożeństw. Jeśli Matka Boża wzywała do modlitwy, to było to wbrew prawu. Wreszcie, proszę Państwa, zrobiono zamachy terrorystyczne na procesje religijne, wrzucano bomby, gdzie ginęły dzieci. Wysadzono w 22 roku kaplicę taką objawień, która była. Wszystko to w imię tejże wolności. I proszę Państwa, to raz za razem wraca jako próba wyzwolenia człowieka i utworzenia jakiegoś nowego raju bez Boga. Tego się po prostu nie da, bo oczywiście człowiek bez Boga jako stwórcy, i tu mówię w kategoriach filozoficznych, nawet nie religijnych, po prostu nie jest w stanie zaistnieć i nie jest w stanie żyć. I żadna wspólnota nie jest w stanie żyć. Więc w tym względzie, jeśli mówimy o seksualizacji całej kultury, wszystkich jej dziedzin, bo taki jest cel, i on jest, proszę Państwa, nieukryty, on jest zapisany, to jest cały system, to jest cały system pierwotnie filozoficzny, wtórnie ideologiczny i wchodzi jako pewien wzorzec. Proszę zobaczyć, co się stało w innych krajach Zachodu. My jesteśmy bodaj w Europie już ostatnim bastionem. Oczywiście są różne metody. Wiadomym jest, że jeśli Kościół zostanie, czy próbuje się go skompromitować, no to się mu zamknie usta, nie będzie protestował.
No być może jest taki czas, że jest to, jak papieże niektórzy mówili, Jan Paweł II, nie tylko, jest to czas świeckich. I w tym względzie widzimy tutaj gigantyczną przewagę ludzi świeckich zatroskanych o przyszłość rodziny, o przyszłość narodu i o przyszłość Polski. Proszę Państwa, dekonstrukcja całej kultury, wywrócenie całego porządku, uwolniony popęd seksualny bez jakichkolwiek norm, to jest ta siła rewolucyjna. Dlaczego ma dotykać dzieci? Bo proszę Państwa, takich starych ludzi jak my, jak ja, to już tak łatwo się nie da, <laughs> prawda? Już człowiek dużo widział. Natomiast dzieci, jeśli się zdeprawuje w tym względzie, jeśli się ich rozreguluje, to to jest tak miękki materiał, wielu jest pedagogów, że doskonale wiemy, co z nimi później. Czy Państwo przypominacie sobie z czasów sowieckich, że szczególnie dbano o to, żeby szkoły oderwać dzieci od rodziny i w szkołach ich wyhodować jako pewnych, prawda, nowych marksistów, że bo starzy to już się nie zmienią, oni zawsze będą pamiętać burżuazyjną Polskę. Trochę jest takie myślenie rewolucji współczesnej. W tym względzie w tym całym systemie niektórzy zupełnie nieświadomie funkcjonują. Ja myślę, proszę Państwa, że wielu ludzi, którzy mają problemy z własną seksualnością, oni tam są, ale nie wiedzą, że są tylko narzędziem do gry, że ci, którzy inspirują te pewne rzeczy, wcale nie muszą być homoseksualistami. Oni są po prostu rewolucjonistami. Proszę Państwa, też chciałem się ucieszyć tą obecnością i tą reakcją naszej Lubelszczyzny, bo będąc w Gorlicach nie tak dawno spotkałem Sejmik Małopolski, przedstawicieli Sejmiku Małopolskiego i oni dziękowali nam tutaj Lublinowi i mówili, że wiele rzeczy i wielokrotnie się na nas powoływali, wiele rzeczy z tego czerpali. No i oczywiście jak się zaczęło w 80 roku od Świdnika, tak i teraz Świdnik jest na ustach całej Polski. Powiem Państwu w tajemnicy, tylko wiadomo nikomu nie mówić, już w Holandii o Świdniku mówią i o ich walce z LGBT. Dziękuję bardzo.